Dzień dobry, witam serdecznie na uroczystości Święta Edukacji Narodowej w naszej szkole. Czy troszeczkę mnie tam słychać? Tak. Fantastycznie, cały czas na to liczyłem, ale chodzi także o to, żeby było słychać nie tylko mnie, ale tych, którzy będą tutaj za chwilę przed Państwem występowali. Witam serdecznie na naszej uroczystości przede wszystkim nauczycieli i pracowników szkoły, obecnych oraz emerytowanych, bo widzę, że kilkoro nas zaszczyciło swoją obecnością. Serdecznie witamy. Serdecznie witam rodziców wraz z prezydium Rady Rodziców w całej okazałości. Czworo z Państwa tutaj, piąte takie w przebraniu, prawda? Piąta pani w przebraniu. Serdecznie witam wszystkich uczniów, zarówno tych biorących udział w przedstawieniu, jak i tych obserwujących to, to co się dzisiaj będzie działo. I życzę wszystkim miłej, miłych przeżyć, miłej zabawy, miłego spotkania. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym otrzymaliśmy szereg życzeń, jak to Święto Edukacji Narodowej. Otrzymaliśmy życzenia od pana burmistrza, który przepraszam, że nie będzie obecny w dniu dzisiejszym, ponieważ stwierdził, że nie może faworyzować jednej szkoły, że skoro był u nas na zakończenie roku, to już na Dzień Nauczyciela się nie pojawi, czyli na zakończenie roku będziemy go ściągali. E, otrzymaliśmy życzenia od pana senatora Marka Komorowskiego i otrzymaliśmy też życzenia od mojego poprzednika w tej firmie, od pana dyrektora Janusza Zielińskiego, który też serdecznie przepraszał, że z powodów zdrowotnych, bo się wybierał na dzisiejsze spotkanie, ale z powodów zdrowotnych nie mógł się tutaj u nas dzisiaj pojawić. Za wszystkie życzenia serdecznie dziękujemy. A zapomniałem jeszcze media powitać, bo to tak... Więc witam serdecznie media, bo patrzę, że się tutaj kręcą, więc serdecznie witamy również media. Szanowni Państwo, jak święto, to i nagrody. Jak święto, to i nagrody. Tych nagród troszeczkę będzie. Każdy chciałby, żeby było ich więcej i żeby były jeszcze fajniejsze. Pozwolą Państwo, że alfabetycznie rozpocznę i zacznę od nagrodzonych nauczycieli. Zapraszam serdecznie panią Agnieszkę Bączyk, panią Monikę Hawerek, pana Rafała Dmuchowskiego, panią Agatę Dybowską, pana Dariusza Grabowskiego, panią Lilię Grab, panią Dorotę Grosfeld, pana Jacka Kalupę, panią Anetę Komiarzę, a nie, jeszcze panią Edytę Kosakowską-Wołpiuk, panią Marlenę Kraszewską i na razie mi się zgarnęło tyle. Tak, o właśnie. Serdecznie zapraszam drugą grupę, pana Krzysztofa Kumura, panią Agnieszkę Wiśniewską, panią Marię Lubowicką, panią Grażynę Łamasz, panią Joannę Ługowską, panią Agnieszkę Łukasiewicz, panią Katarzynę Nita-Murawską, panią Joannę Osuchowską, pana Grzegorza Piórkowskiego, pana Tomka Piórkowskiego.
Oklaski poproszę. Jako że szkoła jest duża, to i tych nagród troszeczkę. Serdecznie zapraszam panią Dorotę Sterkowską, panią Barbarę Tabęcką, panią Violettę Walasek, paną, panią Mirosławę Wasielak, panią Joannę Wiaksa, panią Aldonę Wiśniewską, panią Iwonę Zakrzewską, panią Bożenę Zaręba, panią Magdę Zielińską, panią Dorotę Zimacką. Szkoła opiera się nie tylko na nauczycielach, ale także na pracownikach administracji i obsługi. Serdecznie zapraszam panią Monikę Mierzejewską, panią Jolantę Kosakowską, panią Edytę Gost, panią Anetę Grudzińską, pana Radosława Grzymałę, pana Leszka Mioduszewskiego, panią Ewelinę Szydlik, panią Grażynę Śludowską, panią Agnieszkę Nowowiejską, panią Alicję Złotkowską i panią Alinę Żebrowską. W dziedzinie nagród to jednak nie wszystko. Chciałbym Państwa poinformować, nauczyciele wiedzą, ale Państwa uczniów oraz rodziców poinformować, że nagrodę burmistrza miasta Zambrów otrzymała w tym roku pani Anna Korzeniowska. Serdecznie gratulujemy. W święcie resortowym złote medale zasługi za, to się, nie, to się nazywa tak, medal złoty za długoletnią służbę. W dniu jutrzejszym do Białegostoku udadzą się Państwo pan Dariusz Grabowski i pani Aldona Wiśniewska, żeby te medale odebrać. Rada Rodziców ufundowała swoją nagrodę pani Beacie Bagińskiej, dzisiaj tutaj u nas nieobecnej, ale informuję, że taka nagroda została przez Radę Rodziców przekazana i wręczona. I ten rok jest taki wyjątkowy, bo w tym roku po raz pierwszy odbił, odbyła się akcja samorządu uczniowskiego, który też ma swoje nagrody i też ma swoje nominacje. Zapraszam serdecznie i oddaję mikrofon.
Drodzy nauczyciele, każdego dnia przekazujecie nam swoją ogromną wiedzę, wpajacie cenne wartości, uczycie odpowiednich postaw. Dziękujemy Wam za to. Zauważyliśmy również Wasze inne talenty. Postanowiliśmy je docenić. W zeszłym tygodniu samorząd uczniowski przeprowadził wśród uczniów klas cztery osiem wyjątkowy plebiscyt. Przyznaliśmy kilka tytułów. Pozwólcie Państwo, że ogłosimy jego wyniki i wręczymy dyplomy. Tytuł rzeźbiarza umysłów otrzymuje pan Dariusz Grabowski, nauczyciel, który świetnie tłumaczy, potrafi przekazać swoją wiedzę. Zapraszamy. Tytuł mecenasa elegancki i szyku otrzymuje pani Aldona Mioduszewska, nauczyciel zawsze elegancki i stylowy, którego mogłaby się uczyć Joanna Krupa. Tytuł chodzącej życzliwości otrzymuje ksiądz Marcin Kaczyński. Ten nauczyciel jest zawsze miły, można z nim o wszystkim porozmawiać. Tytuł pierwszorzędnego żartownisia otrzymuje pani Elżbieta Wojtkowska, nauczyciel, który zawsze, który nawet gdy zły, to nie żartuje, dowcipami sypie jak z rękawa. Zapraszamy. Tytuł Ostoju Spokoju otrzymuje pani Ewa Hrynko, nauczyciel, który nigdy nie traci cierpliwości, nawet w obliczu beznadziejnych przypadków. Tytuł zawsze uśmiechniętego nauczyciela otrzymuje pani Elżbieta Kowalczyk, nauczyciel, któremu uśmiech nie schodzi z twarzy i nigdy nie traci humoru. Tytuł mistrza ciętej riposty otrzymuje pani Katarzyna Nita-Murawska, nauczyciel o języku marynarza niczym żyletka. Nie da się wystraszyć komentarzem, prędzej odstraszyć siebie.
Tytuł Mistrza Kreatywności otrzymuje pani Lidia Grad. Ten nauczyciel z każdej lekcji zrobi fajną zabawę.
To jeszcze nie koniec. Chcielibyśmy również nagrodzić naszą szanowną dyrekcję certyfikatami superdyrektorki i superdyrektora za to, że jesteście Państwo mistrzami organizacji, zarażacie innych swoim entuzjazmem, za to, że zawsze możemy na Was liczyć, za to, że kiedy trzeba inspirujecie, za to, że nie ma dla Was rzeczy niemożliwych, że nie zniechęcacie się nawet gdy innym się nie chce, że ogarniacie nieogarniętych i dla dzieci zrobicie wszystko. Poprosimy o wystąpienie pani dyrektor Aldony Wiśniewskiej, pana dyrektora Ryszarda Świderskiego i pana Dariusza Grabowskiego. Gratulacje wszystkim nagrodzonym.
Będę musiał w przyszłym roku wywiesić też nazwiska nagrodzonych, tylko bez podawania kategorii, kogo wyróżnił samorząd. To będziemy mieli większą obecność na apelu. Serdecznie dziękujemy za wszystkie nagrodzenia, za wszystkie wyróżnienia w imieniu swoim, jak też myślę innych pozostałych nagrodzonych. Czasami zaskoczenie, ale czasami to było trafienie w punkt. W większości przypadków było to trafienie w punkt. Kapitalna akcja, jeszcze raz gratulacje, jeszcze raz podziękowania. Patrząc na księdza widzę, że nie trzeba długo pracować, żeby zdobyć tytuł, prawda? To szybciej idzie niż awans zawodowy, także to, to, to wystarczy przejść trzy miesiące i pozamiatane. Szanowni Państwo, chciałem przekazać teraz mikrofon osobom, które chciałyby zabrać głos. Widzę, że pani Justyna, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Dzień Edukacji Narodowej to szczególny dzień. To dzień, w którym my, rodzice, chcielibyśmy bardzo serdecznie Państwu podziękować za Wasz trud, za Waszą pracę, za cierpliwość, za to, że wychowujecie i kształtujecie nasze dzieci. Chciałabym również podziękować tym, którzy z tej szkoły już odeszli, czyli wszystkim emerytowanym nauczycielom, którzy gro swojej, swojego życia i pracy zawodowej spędzili w tej szkole. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, radości, zadowolenia, satysfakcji z wykonywanej pracy oraz y, wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Dziękuję. Na ręce pana dyrektora składam kwiaty dla Was wszystkich.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo za miłe życzenia. To zdrowie to nam się przyda. Szanowni Państwo, jesteśmy tak troszeczkę nieprzygotowani, bo dwa lata nie było takiej uroczystości. Ten COVID nam dwa dni, dwa razy Dzień Nauczyciela wyłączył, ale będziemy się uczyli, jak takie uroczystości kolejne organizować i wrócimy na dobrą, na dobrą, normalną ścieżkę.